Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Ja jestem Nikodem, a to jest kolejny odcinek z gry lego Harry Potter lata 1-4. No i wygląda na to, że wracamy już do Hogwartu, więc bardzo mnie to cieszy. Mamy czwarty rok, Harry Potter i Czara Ognia. W poprzednim odcinku oczywiście mieliśmy Mistrzostwa Świata w Quidditchu. Dziś pewnie będziemy mieli pierwsze zajęcia oczywiście. No i pytanie, z kim? Dobra, już chyba wiem z kim. Z panem profesorem Alastorem Moodim. O, uczniowie Durmstrangu i oczywiście Wiktor Krum. <laughs> O, Filch dostał rybą w oko. Cudownie. Jak widzicie, sobie sporządziłem nowy fryz. O, i czarodziejki z Akademii Magii Beauxbatons i ich cudowna dyrektorka Madame Maxime. <laughs> I Hagrid oczywiście zabujany. <laughs> O nie, ten Dumbledore na książce. Musi stawać, żeby przywitać się z Madame Maxime. To jest czara ognia. <laughs> O, Freddy George już od razu. <laughs> Okej, no dobra. Czyli mamy co? No mamy pierwsze zajęcia. Znaczy pierwsze dni w szkole magii i czarodziejstwa w Hogwarcie na roku czwartym. <clears throat> I sobie zobaczymy, co my mamy. O Boże, Rita Skeeter. Ta to dopiero agentka będzie. Dobra, czyli idziemy na lekcję do... A, najpierw z Fredem i George'em idziemy się spotkać. A dobra, już wiem, eliksir postarzujący chyba będziemy musieli sporządzić. Dobrze pamiętam? O, sorry. No. No właśnie. Czyli witamy w sali eliksirów. I będziemy ważyli eliksir postarzający. Dobrze, Hermiona, chodź. Góra, dół, dół, góra, okej. Okej. No i mamy tutaj... Ja nawet nie wiem, co to jest.
Jakaś aparatura. Aha, okej, dobra, czyli mamy sporządzić kolory, przez co będziemy mogli zdobyć jakiś tam składnik z tego, co pamiętam. Tutaj łódeczka i oczywiście jeden z fragmentów do tej tamtej wielkiej aparatury wodnej. Dobra. Tutaj książeczka, książeczki nawet. No dobra. No to w takim razie krzywołap. Tu widzę fioletowy klocek jest, więc sobie go weźmiemy. Oczywiście ptaszka przemieniliśmy na kurczaki. Cudownie. Raczej na udka. Także spoko, dobra. Mamy pierwszy składnik, czyli bononono. Dobrze. Zajmijmy się tym. Dobrze, zróbmy... Nie wiem, jakikolwiek się napatoczy, no to będzie. No to fioletowy zróbmy. No i zrobimy zaraz zielony. No. No dobra. Musiałem pęknąć tę bańkę. Dobra, niebieski. I żółty. No i tym sposobem dostaniemy kolor. Trzeba przytrzymać. Kolor zielony, ok. Hermiona. Dobra, daj tego węża. Tam widzę kolejna szafka. Szafka mądrych ludzi. Góra, lewo, prawo, dół. Okej. No i git. No dobra, czyli tutaj była tylko kasa. Nic więcej, dobra. No to pompujemy. To pompujemy tutaj. Chodźcie ktoś, Harry. Harry, pomóż. Ty dobra morda jesteś. Zawsze skory do pomocy. Nawet w ogień skoczy.
Dobra, i pijemy. No i mamy ten eliksir postarzający uważony. Weźmy faceta, bo Hermiona z brodą raczej. A, okej, Fred i George tutaj będą pili. O, i oczywiście brudka Dumbledorowa. <laughs> O nie. Głupki największe. Dobra, czyli co? A, czyli nie idziemy do Moody'ego na zajęcia. W takim razie co teraz? Pierwsze zadanie? Już trochę nagrywam, 7 minut. Ale może być faktycznie. Nie, wybór uczniów będzie. Tak, wybór uczniów do Czary Ognia. Cudownie. <laughs> I Freddy George. Cudownie. No i mamy tak. Wiktor Krum. Fleur Delacour. I Cedric Diggory. A więc mamy troje uczestników. O nie, co się dzieje? O, to niemożliwe. Harry Potter. Wszyscy oburzeni oczywiście. Tutaj, do mnie! Dumbledore asked calmly. <laughs> Dumbledore zapytał spokojnie. Tymczasem to scena z filmu. Dobra, czyli co? Gdzie mamy się udać? Kim jesteśmy? Dokąd zmierzamy? Dosłownie, gdzie idziemy? Chyba do gabinetu Dumbledora? Nie. Idziemy na... Tak, idziemy chyba na pierwsze zadanie. Ale że już? Czyli Redukto pewnie będziemy się uczyli na kolejnym odcinku? Dobra, to Malfoy. Malfoy i drużyna. Jesteście nikim.
A, Hagrid. Czyli... Tak, teraz będzie ta misja ze smokami. Misja ze smokami i Hagrid. Okej, dobra. No, Hagrid idzie na randkę z Madame Maxime. Nawet się uczesał. Ty grzebień w kiosku kupił. Cudowny smoczek. Dobra, 1 na 9. Nie lubię misji z dużymi terenami, jakby one są strasznie takie monotonne. No dobra. A, musimy jeszcze tego użyć, dobra. O, halo, halo, halo. Panie fioletowy... Fioletowe jajo. Dobra. Czyli tak musimy tutaj wejść, no bo jak inaczej przedostaniemy to jajo do matki. Czyli ten spiżobrzuch ukraiński to jest kobieta. Na to wygląda. Tak mi się wydaje, że to spiżobrzuch nie spiżobrzuch ukraiński, tylko chiński ogniomiot, przepraszam. To jest chiński ogniomiot, on był czerwony, prawda? Jak dobrze pamiętam z filmu. Takie detaliki się zapamiętuje właśnie. No oczywiście chochliki kornwalijskie, no bo jak żeby inaczej. Dobra, mamy tutaj niebieskiego klocka, tutaj Hagrid. Okej. Ciągnij dźwignię, Rubeusie Hagridzie. O, niebieski płomień to był ten. Szwedzki krótkopyski chyba. Kurde, jak się zapamiętuje. Jak się oglądało tyle razy Harry'ego Pottera, no to wie co, jak skrzynka czarnomagiczna, to jej nie otworzymy, nie mamy postaci czarnomagicznej. A jedyną postacią czarnomagiczną w tej grze, przynajmniej w tej części, jest chyba Lord Voldemort. A nie, jeszcze są ci śmierciożercy. Tu nie ma. Nie wiem, czy Barty Crouch Jr. też czasem nie ma czarnej magii, ale nie wiem, nie pamiętam. Dobra, i mamy Grzyba, którym możemy skoczyć na górę. No, Hagrid w ogóle nie może się odnaleźć w terenie, cudownie. Dobra, i opuściliśmy dźwignię, cudownie. O, to będzie moja ulubiona misja z walijskim zielonym smokiem. Czyli granie na cymbałkach, cudownie. Co ty tam? Czerwony, żółty. Jak to dobrze, że nie jestem Daltonem. Oj, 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 sorry. No dobrze, wiem, no. Muszę ci kołysankę zagrać, wiem. Jesteś Lulu. Zielony, żółty, niebieski. Ło. Czerwony, żółty, niebieski, zielony. Dobra. No to pełne skupienie teraz, nie? To jest tak zaawansowane. Czerwony, żółty, niebieski i zielony. Dobra, jest git. Git. Dobranoc, panie smoczku. Walijski zielony. Ło, mordo. Dobra. Hagrid w ogóle spadł gdzieś. Gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie tutaj. Kieł znowu jest potrzebny. No niby jest, niby nie, ale to zawsze niebieski klocek, nie? Daje nam dużo. Dobra. Tu mamy to. O nie. Dobra, gaś to. Dwa. No, gaś to, gaś to, gaś to. Dobra. I kolejne. Ostatnie. No i beleczki będziemy mieli na górę już cudownie. Dobra, Hagrid. Bo to ten klocek niebieski jest dosyć wysoko. Bardzo dobrze, kieł.
Bardzo dobrze. O Jezu, już 15 minut odcinka. No to będzie chyba najdłuższy odcinek, jeśli chodzi o tą serię. No nie licząc odcinków, których będę na 100% nagrywał. Bo poszczególną misję i lokację pewnie będziemy ogrywali. Nie no, najpierw lokalizacjami się zajmiemy. Najpierw się zajmiemy lokalizacjami, a potem dopiero zajmiemy się resztą całą. Chociaż wiadomo, nie wszystko odblokujemy za pierwszym razem, więc na pewno będziemy musieli się wracać. No. Mordo. O. Dobra. No i superancko. Tam widzę, czarna magia jest potrzebna, więc Mister Szkieletor nie zostanie uratowany niestety. 8 na 9. Dobra, tu mamy fioletowego kloca. Ech. Czy ja już mogę? Nie, ale Hagrid może. Ło. No i git. I fioletowy klocek jest grany, dobrze. Dobrze. To jak stąpnę sobie na tym zielonym, to Hagrid sięgnie to? Nie sięgnie. Dobra, czyli jeszcze tego czerwonego dziada trzeba. I. No i super. No i dwa fioletowe klocki, cudownie. Ogarnięte. Boże, redukto tu jest potrzebne. Niestety nie mamy jeszcze tego zaklęcia. Ale za to będziemy mieli fragment herbu. Dobrze się składa, że to akurat fragment herbu naszego domu Gryffindoru. A, czyli to już koniec misji. A, jeszcze nie. Okej. Czyli skoro był balijski zielony, był chiński ogniomiot i płomień szwedzkiego krótkopyskiego, to wygląda na to, że teraz musi być pokazany mój ulubieniec, Rogogon węgierski.
Czyż nie? Czy nie mam racji? Oczywiście, że mam rację. Widzę, goblin będzie nam potrzebny. What? Co to było? O, super eliksir niewidzialności jest nam potrzebny. A nie, przecież Harry ma pelerynę niewidkę. No tak. Dobra, Harry. O, nie, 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 Harry, wracaj. Ściągaj to. Dobra. Czyli tu Hagrid pociąga za dźwignię. Tu teraz Harry. No już w sumie możesz ciągnąć pelerynkę i zniszczyć tą roślinkę. No przełazić, przełazić. Oszy. Dobra, teraz Harry przechodzi tutaj. No i super. A, już Triwizarda mamy. Superancko. Bardzo dobrze. I co? A, musimy zniszczyć tego, tak? Tak? Nie, Hagrid. O, siema Rogogonik. Co tam? O, siema. Ale z siebie fajny smoczek. Nara. <laughs> O, Harrymu upiekł tyłek. Rogogon węgierski, cudownie. Skryj się pod pelerynką niewidką. Ja muszę coś załatwić. Cudownie. O nie, Olimpia Maxim kazała mu czekać. <laughs> Uuu, i po kwiatku. No Hagrid, nie popisałeś się. No nic, moi drodzy. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za odcinek. Jeżeli chcecie więcej, to pamiętajcie, by zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę, a ja wam dostarczę nowiuszki, kontencik. I